Jeżeli zastanawiasz się, jak zacząć medytować i co jest do tego potrzebne, zapraszam na materiał. Dzień dobry. Dzisiaj mamy filmik o tym, jak medytować, ponieważ jest to bardzo często zadawane pytanie. Niektórym się wydaje, że żeby medytować, to trzeba posiadać jakieś specjalne umiejętności. Też niektórzy twierdzą, że nie są w stanie medytować, bo nie są w stanie się tak długo na jednej rzeczy skupić. Inni twierdzą, że nie widzą od razu efektów medytacji. Moi drodzy, cytując moich nauczycieli, medytacja to jest prezent, jaki umysł daje sam sobie. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej na temat rodzajów medytacji, jak się do tego przygotować, to zapraszam Cię do obejrzenia mojego live'a, który odbył się 31 marca 2022 roku. Ja tam dużo mówię na temat rodzajów medytacji, na temat tego, po co medytujemy i jakby jak się do tego zabrać od tej strony technicznej. Natomiast tutaj dzisiaj w tym filmiku będę się skupiała na stronie praktycznej medytacji. No to zaczniemy od tego, jak się ubrać. Ubieramy się jak najwygodniej. No nie da się usiąść w pozycji medytacyjnej, będąc w ołówkowej spódniczce i szpilkach. Chociaż medytować w biurze oczywiście też można. Natomiast no umówmy się, że <laughs> wtedy tą spódniczkę trzeba zdjąć i zostać na przykład w samych rajstopach. Jeśli masz ktoś taką możliwość, to ok. Natomiast no, jeżeli już mamy tutaj profesjonalnie podejść profesjonalnie do medytacji, to w ogóle bardzo śmiesznie brzmi. No ale jak już mamy się tutaj skupić na konkretach, to strój wygodny. Dlatego ja mam dzisiaj luźną bluzkę, którą bardzo lubię. Jest biała, bo jakby kolor bluzki, w której medytujemy, też może dla niektórych mieć znaczenie, więc ja się najlepiej czuję, jak medytuję w białej bluzce. Natomiast na dole mam po prostu dresy, w których mi jest bardzo wygodnie. Mogą to być również leginsy. Nie polecam medytować w dżinsach, bo po prostu zwyczajnie jest niewygodnie. Kolejną rzecz, którą warto mieć do medytacji, to poduszka. Ja tutaj pokażę Wam moją poduszkę.
O, taka poduszka. Ona jest wypełniona gryką, bardzo wygodna i jakby pozwala nam usiąść w taki sposób, żeby ten kanał energii, który idzie wzdłuż kręgosłupa, mógł być jak najbardziej wyprostowany. No i teraz tak, jak usiąść do medytacji? Oczywiście można chodzić, można leżeć, w zależności od tego, jaki medytacja ma mieć cel. Znowu mówię o tym więcej na tym live'ie, o którym wspominałam wcześniej. No więc jakby z boku stanę, żebyście jak najlepiej to widzieli i pokażę Wam, jak tą poduszkę sobie dobrze przygotować. Usiądę bokiem, żeby Wam było wygodnie patrzeć. No więc tak, siadamy w ten sposób. Ja Wam pokazuję, jak się nauczyłam to robić, medytując medytacje buddyjskie, ale medytuję tak teraz wszystkie <laughs> medytacje. Czyli tak, mamy prawą nogę przed lewą nogą. I teraz chodzi o to, że jak już sobie usiądziemy tutaj nogami, to ustawiamy poduszkę tak, żeby nam było wygodnie. I mamy na tej poduszce wygodnie siedzieć. Kręgosłup wyprostowany, brzuch wciągnięty, podbródek do siebie i staramy się w tej pozycji wytrzymać. Tak, czyli proste plecy, broda do siebie, brzuch wciągnięty. Możecie delikatnie na początku sprężać i rozprężać pośladki, żeby sobie znaleźć tą pozycję. Tak jak Wam mówiłam, tutaj może będzie to jeszcze lepiej widoczne. Lewa noga jest z tyłu, prawa jest z przodu, nie krzyżuję ani rąk, ani nóg. Chodzi o to, że nie siedzę w pozycji, jak to się nazywało, po turecku, tylko siedzę w taki sposób, żeby ta jedna noga była widocznie przed drugą. No dobra. Czyli tak, drugi temat to jest decydujesz, czy zamykasz, czy otwierasz oczy. Ja oczywiście na początek wszystkim w każdym ćwiczeniu zawsze doradzam, żeby te oczy zamykać. I pierwsza rzecz, w każdej medytacji skupiasz się najpierw na swoim ciele. Czyli wygodniej sadzasz, pozwalasz sobie poczuć to ciało. Zamykasz oczy oczywiście.
Wyciszasz myśli, pozwalasz, by wszystkie Twoje sprawy zostały na zewnątrz pomieszczenia, w którym medytujesz. No i skupiasz się na oddechu. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Pozwalasz sobie być w tym stanie. Pozwalasz, by wszystkie myśli mogły teraz już Cię nie angażować. Wdech i wydech. Poczuj, że przenosisz się na piękną łąkę. Wdech i wydech. Pogoda jest dobra, nie jest ani za ciepło, ani za zimno. Wieje delikatny wiaterek. Jest Ci po prostu dobrze. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Poczuj, jak nie musisz się teraz niczym zajmować. Poczuj, jak miło i przyjemnie Ci się oddycha.
Poczuj, że czas wokół Ciebie może się zatrzymać. I nic ani nikt Cię teraz w nic nie angażuje. Jesteś ze sobą. Jesteś w sobie. Teraz napełnij się tym ciepłem z tego słońca. Wdech i wydech. Poczuj się dobrze. Poczuj się błogo. I poczuj się ze sobą w pełni bezpiecznie. Wdech i wydech. Poczuj, że to jest Twoja łąka, że to jest Twoja część wszechświata i możesz tu wracać tak często, jak będziesz potrzebować. Powolutku otwórz oczy. To była bardzo prosta medytacja, a zarazem dla niektórych może być trudna, bo w medytacji chodzi o to, żeby właśnie na chwilę oderwać się od tego szumu informacyjnego, w którym żyjemy. Żeby właśnie w medytacji spotkać się ze sobą, spotkać się ze swoim światłem, ze swoimi myślami. Jeżeli czujesz, że masz przewodzenie od aniołów, możesz się spotykać w medytacjach ze swoimi aniołami. Wejście w kroniki Akaszy to nic innego jak medytacja, którą wywołujemy w sztywno określony sposób. Natomiast zachęcam Cię do tego, żebyś praktykował takie medytacje, krótkie, dłuższe medytacje na cel, tak często jak poczujesz, że masz na to ochotę, ale nie rzadziej niż codziennie. Bo żeby medytacja działała, trzeba ją wykonywać codziennie. Możesz sobie nagrywać dekrety i odsłuchiwać w trakcie takiej medytacji. Także dzisiaj poszedłeś na swoją łąkę, przywitałeś się ze swoją czasoprzestrzenią i bywaj tam najczęściej, jak to możliwe.
Tyle o medytacji, bo medytację trzeba praktykować, a nie o niej rozmawiać. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Zapraszam Cię do odnalezienia mojej grupy na Facebooku. Spotkajmy się, bądźmy w kontakcie. Utulam i całuję bardzo mocno.